Osoby, które dopiero co założyły swój profil na Instagramie, stają przed ogromnym wyzwaniem, kiedy, co i ile publikować. Jeśli ten opis pasuje do Ciebie, to koniecznie oglądaj dalej. W dzisiejszych czasach publikowanie na Instagramie to na początku naprawdę przytłaczające zadanie, biorąc pod uwagę możliwości oraz różne pod względem stylu, długości formatu i jakości treści, które na nim widzimy. Postanowiłam zatem wcielić się w totalnie początkującego twórcę, żeby pokazać Wam, jaką strategię publikacji przyjęłabym w 2025 roku, żeby rozwinąć swoje konto niezależnie od niszy. W tym odcinku nie będę mówiła o biogramie, nazwie ani zdjęciu profilowym. Na ten temat stworzyłam już kilka filmów, do których linki zostawiam u góry i w opisie. Optymalizacja profilu jest ważna, to fakt i warto wiedzieć, jakie wrażenie powinien zostawić nasz profil, aby konwertować nowych odwiedzających w obserwatorów. Ale dzisiaj skupimy się na docieraniu do tych jeszcze nas nieobserwujących osób. A docieranie do nich odbywa się przede wszystkim przez publikowanie treści i przynosi efekty, kiedy wiemy, co robić i mamy na to odpowiednią strategię. Cześć, tu Marcelina, witajcie na kanale Altertonative, gdzie uczymy się tworzyć znakomity content i ogarniać media społecznościowe pod szyldem marki osobistej w konkretny, zaplanowany, ale i kreatywny sposób. W tym odcinku omówię strategię publikowania na Instagramie dla początkujących, czyli tych, którzy dopiero zamierzają założyć konto, dla osób działających na Instagramie już kilka tygodni czy miesięcy, lecz nie osiągających zamierzonych rezultatów oraz dla osób pogubionych, nieregularnych, którym jednak zależy na systematyczności i rozwoju profilu na Instagramie. Na początek za przykład posłuży mi konto jednego z moich ostatnich klientów. To jest profil Piotra, który uczy początkujących, jak używać Canvy. Jego głównym kanałem przekazu jest YouTube, jednak dobrze wie, że na platformach typu Instagram, X, czyli dawny Twitter, czy TikTok zdecydowanie łatwiej zwrócić na siebie uwagę, zebrać społeczność i dalej przekierowywać ją do swoich długoformatowych treści. Jego wybór padł na Instagram, bo jak słusznie zauważył, to tutaj najlepiej zbiera się zaangażowanych odbiorców, a dzięki narzędziom Instagrama najłatwiej też złapać z nimi kontakt. Dla porównania na YouTubie na przykład nie widzimy, kto jest naszym subskrybentem. Nie możemy sobie porozmawiać w komunikatorze, a pomiędzy twórcą i odbiorcą tworzy się dystans. Na Instagramie natomiast jest zupełnie inaczej i można komunikować się ze swoimi followersami na wiele różnych sposobów. Poprzez komentarze, wiadomości prywatne, na czatach, w odpowiedzi na relacje, czy wykorzystując naklejki dostępne na Insta Stories. Jak zawsze gorąco polecam korzystać ze wszystkich. Oczywiście w odpowiednim kontekście. Wracając do profilu Piotra.
Jeżeli chodzi o publikacje, to dokładnie w tej postaci, co widzicie na ekranie, ja je zastałam. Wprowadziliśmy już zmiany w nazwie konta, omówiliśmy zdjęcie profilowe oraz życiorys, który też z czasem zostanie zastąpiony innym, jeśli Piotr zastosuje się do moich wskazówek. I porozmawialiśmy o treściach. W tym odcinku nie będę analizowała tego, co zostało już przez Piotra opublikowane, jeszcze zanim się spotkaliśmy, tylko skupimy się na tym, co zrobiłabym dalej, ruszając dokładnie z tego miejsca, w którym się znajduję. Do tej pory na koncie pojawiło się 11 postów, z czego wszystkie w formie pojedynczej grafiki. To zdecydowanie zbyt małe urozmaicenie, o czym więcej powiem w kolejnym rozdziale tego filmu. Co więcej, każdy z tych postów to informacja. Fakt. Piotr stara się przekazywać wartość, co jest super i nawet pokazuje siebie na pierwszych dwóch grafikach, ale to nadal wyłącznie edukacyjne treści, którym brakuje osobistego charakteru. I już tłumaczę, co mam na myśli. Gdybym chciała teraz ruszyć z profilem o charakterze edukacyjnym, przyjęłabym dla swoich treści następujące założenie. 80% materiałów to byłyby treści edukacyjne lub edukacyjno-rozrywkowe, natomiast 20% to byłyby treści osobiste. Na marginesie, ja sama nawet obecnie przy dużo bardziej rozwiniętym profilu stosuję tego typu strategię, bo najzwyczajniej w świecie się sprawdza. Już tłumaczę dlaczego. Treści edukacyjne lub edukacyjno-rozrywkowe to ten typ materiałów, który ma przyciągnąć na nasz profil jak największą ilość osób jeszcze nas nie obserwujących. Powinno nam zależeć, aby każda tego typu publikacja stanowiła rozwiązanie problemu naszych potencjalnych obserwatorów. Najłatwiej zastanowić się nad czymś, z czym sami mieliśmy problem, który finalnie udało nam się rozwiązać. Możemy również zastanowić się, jaki problem naszych klientów rozwiązujemy, my lub nasz produkt czy usługa. Dodatkowo, o czym wspominałam w poprzednim filmie, o konkretnych rodzajach rolek mających w 2025 roku potencjał na duże zasięgi. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, zostawiam Wam link u góry oraz w opisie na dole. Nie wystarczy tylko podzielić się wiedzą w formie przekazania informacji. Każdy z łatwością może znaleźć standardową odpowiedź na swój problem w Google czy pytając ChatGPT. Tym narzędziom będzie jednak brakowało kontekstu naszej specyficznej sytuacji, perspektywy naszego doświadczenia i naszej osobowości. Chodzi o to, że zamiast tworzyć karuzelę pod tytułem 5 sposobów na ciekawsze treści na Instagramie, lepiej odnieść ten tytuł do osobistych doświadczeń. Na przykład, gdy zastosowałam te 5 sposobów na moim Instagramie, zwiększyłam zasięg i zdobyłam 2 nowych klientów, ponieważ moje treści stały się ciekawsze. Czy widzicie tę różnicę? Tu przy okazji nasuwa się uwaga, że w 2025 roku ultra krótkie, chwytliwe nagłówki niekoniecznie wiodą prym. Obecnie bowiem lepiej sprawdzi się bardziej specyficzny nagłówek, zawierający więcej szczegółów, skierowany do konkretnej osoby, której łatwiej będzie się do takiej treści odnieść, przez co chętniej obejrzy całość i się zaangażuje.
To nie oznacza, że nagłówki złożone z trzech słów się nie sprawdzą, ale jeśli treść jest zbyt ogólna, to może po prostu zostać z łatwością pominięta, bo odbiorca nie poczuje się z nią wystarczająco związany. Oczywiście żaden z użytkowników nie analizuje tak rolek przeglądając Instagrama. Te rzeczy dzieją się w podświadomości w ułamkach sekundy. U Was, u Waszych odbiorców, u mnie i także u moich odbiorców. Gdy zdacie sobie z tego sprawę, łatwiej Wam będzie konstruować przekaz. Tak jak często wspominam, zapisujcie wszystko, co zwróciło Waszą uwagę, analizujcie to, nawet jeśli dana treść się Wam nie podoba. Podsumowując treści edukacyjne, wartość ma tu największe znaczenie, ale trzeba ją umiejętnie opakować, dodając swoją perspektywę i doświadczenie. Co do treści edukacyjno-rozrywkowych, to chodzi mi o samą formę przedstawienia treści przez dodanie lekkości, humoru czy zabawnego kontekstu. Fantastycznym przykładem tego jest konto Tomka Paprzyckiego, który w zabawny sposób edukuje na tematy związane z jelitami. Wcale mnie nie dziwi to, że ma tylu obserwujących. Znalazł bowiem złoty środek na połączenie edukacji z rozrywką, co jest, jak widać, przepisem na sukces. Naprawdę podziwiam, bo sama nie miałabym chyba wyobraźni tak przedstawić, no można powiedzieć, drażliwy czy raczej wstydliwy temat. Pozostałe 20%, czyli treści osobiste, muszą opowiadać o Waszej drodze, konkretnym etapie i problemie, z którym się zmierzyliście. W skrócie, tak jak to tłumaczą spece od marketingu, pokażcie swoją drogę, czyli jak przeszliście z punktu A do punktu B. Warto poczytać trochę i dowiedzieć się więcej o storytellingu. To już powiedzmy wyższy level. Dopóki nie opanujecie pewnych umiejętności związanych z opowiadaniem historii, to potraktujcie osobiste publikacje jak pamiętnik, formę krótkiego bloga. Niech wypłyną z Was emocje i zabiorą odbiorców we wspólną podróż. Tego typu treści doskonale robi na przykład Crazy Travel Bag i nie ma znaczenia, czy się Wam one podobają, czy nie. Chodzi o to, że działają, więc warto się zainspirować. Przeczytam Wam jeden interesujący opis. Postanowiłam wypisać się z grupy mam, które mają ciągłe wyrzuty sumienia. Owszem, nie da się ich całkowicie wyciszyć i analiza, czy postępujemy właściwie, nigdy nas nie opuści, ale znacznie wyciszyłam ten głos. A zdradzę Wam, bla bla bla, i mimo wszystko podążam za swoim głosem. Nie jestem tylko aktywną mamą, ale też mamą, którą się podgląda. Papuguję. Mamą, której zadaje się pytania, co czytasz, co wycinasz, co układasz. I chociaż naprawdę wiele osób próbowało mi udowodnić, że to egoizm, to ja widzę, jak ten system owocuje. I tak dalej. Jak macie chwilę, to przeczytajcie sobie całość.
Nie jest to długi opis, ale treściwy i mocny, bo podejmuje drażliwy temat rodziców publikujących w mediach społecznościowych, a co więcej, autorka jest bardzo bezpośrednia i pewna swojego wpływu na innych, co może sprawić, że część będzie ją podziwiała, a dla części będzie ona drażniąca. W każdym razie ta polaryzacja wywołuje emocje i zaangażowanie i sprawia, że ten post chce się przeczytać i skomentować. Może nawet komuś wysłać. Myślę, że to celowe zabiegi i tak jak mówiłam, działają. Sama mam duży problem z publikowaniem tego typu treści. Nie lubię kontrowersyjnych tematów, więc pragnę w inny sposób przekazać emocje, co dla mnie, introwertyka, bywa niezwykle trudne. Dlatego stale dokształcam się w tym kierunku i uczę opowiadania o sobie. Jakiś czas temu przeczytałam ciekawą książkę o storytellingu. Przetestowałam kilka technik stosowanych w copywritingu, jak na przykład PAS, o której szerzej mówiłam już w odcinku o tym, jak pisać angażujące opisy, do którego link zostawiam Wam u góry i w opisie na dole. No i też słucham podcastów, w których inspirujący twórcy dzielą się swoimi historiami. To już nie jest potrzebne. Widzę, że małymi kroczkami robię postępy i daje mi to niezwykłą radość, bo czuję, że pogłębiam więź z obserwującymi. A jeśli byście chcieli, żebym przygotowała odcinek na temat storytellingu, to dajcie mi proszę znać w komentarzach. Reasumując, przygotowując plan na swoje treści, skupcie się na treściach edukacyjnych, ale nie zapomnijcie też trochę opowiedzieć o sobie. Proporcja 80 na 20 będzie tu moim zdaniem odpowiednia. Aby jeszcze lepiej wykorzystać potencjał swoich treści, nie wystarczy podzielić je ze względu na charakter, lecz również ze względu na typ i format, które mają tu kluczowe znaczenie w osiągnięciu celu. Przejdźmy zatem do najważniejszej treści tego odcinka. Na Instagramie obowiązują trzy typy treści publikowanych na feedzie, czyli naszej stronie głównej, oraz jeden typ, który można powiedzieć jest nietrwały, bo publikowany w relacjach, czyli miejscu, gdzie po 24 godzinach znika, o ile nie zapiszemy go w wyróżnionych. Chodzi mi oczywiście o Insta Stories. Ten podział dla większości osób jest oczywisty i mam nadzieję, że dla Was teraz już też. Z czym jednak twórcy mają największy problem, to formaty, które najlepiej do danych typów treści stosować, a tak naprawdę to prostsze niż myślicie i zaraz Wam to udowodnię. Najpierw jednak spójrzmy na typy treści publikowanych na feedzie. Mamy tu post. To pojedyncze zdjęcie lub grafika z opisem. Podczas przygotowywania do publikacji można do niego dodać lokalizację, oznaczenie, od jakiegoś czasu też muzykę i włączyć lub wyłączyć kilka dodatkowych opcji, jak na przykład ukryć liczbę polubień albo wyłączyć komentowanie, czego swoją drogą nie polecam robić, ponieważ zbieranie zaangażowania rozwija Wasz profil. Co ważne, post najczęściej dotrze w ponad 80% tylko i wyłącznie do osób, które już Was obserwują. Jeśli zatem zamierzacie z niego skorzystać w sposób strategiczny, pamiętajcie, że idealnie się nada, jeśli chcecie coś swoim odbiorcom ogłosić, chcecie im coś zaoferować lub sprzedać, zwrócić się do nich o pomoc, o coś zapytać czy nawiązać z nimi głębszą więź.
Spojrzymy teraz w moje statystyki z ostatnich 6 miesięcy i wybierzemy post o największym zasięgu z tego okresu. Te białe kwadraciki w prawym górnym rogu każdego kafelka oznaczają karuzelę, którą omówię za moment, bo ona akurat w 2025 roku ma potencjał na zasięgi, jakich wcześniej nigdy na karuzelach nie było. Właśnie dlatego rozdzielam ją od pojedynczego postu, mimo iż w statystykach są przez Instagram wrzucone do jednego worka. Jak widzimy, przez pół roku opublikowałam tylko 2 posty i oczywiście ma to dla mnie sens, bo jako typ publikacji pojedyncze posty radzą sobie najgorzej. Raz była to reklama z wieloma oznaczeniami, stąd całkiem spory odsetek osób nieobserwujących, bo aż 25,1%. Jest to jednak wyjątek, a nie reguła. I drugi raz, kiedy stworzyłam specjalny post z okazji zdobycia 50 tysięcy obserwujących. Ten post ma formę nietypowej grafiki zrobionej z ponad 1400 moich publikacji jako zobrazowanie pracy, którą musiałam włożyć, aby zdobycie tylu followersów stało się możliwe. Post ten zyskał spore zainteresowanie i zaangażowanie ze strony moich już istniejących obserwatorów. Oczywiście wybrałam ten typ świadomie, bo to jest temat, który chciałam świętować z bliskimi mi już osobami, z takimi, z którymi łączy mnie już jakaś więź i to są właśnie zaangażowani odbiorcy. Gdyby to była rolka, gwarantuję, że miałaby dużo większe zasięgi i zostałaby pokazana większej liczbie nieobserwujących mnie jeszcze osób, lecz nie na tym mi zależało. Na potwierdzenie polecam Wam jeszcze zrobić szybki eksperyment. Wejdźcie na Instagram i kliknijcie w lupkę. I teraz tu znajdziecie treści, które Instagram Wam poleca ze względu na informacje, które już o Was zebrał, czyli za pomocą algorytmu próbuje się domyślić, czym się interesujecie i co się Wam spodoba. Jeśli nie rozumiecie za bardzo, jak działa algorytm, a raczej algorytmy Instagrama, to odsyłam Was do jednego z moich poprzednich odcinków, w którym wszystko wyjaśniam, a link zostawiam u góry i w opisie poniżej. Także tu widzicie treści dla Was nowe, tu szukacie inspiracji i stąd inni użytkownicy będą też trafiali na Was i Wasze treści. I teraz spójrzcie, ile z tego, co widzicie, to pojedyncze posty? Ja widzę przede wszystkim rolki i karuzele. To kolejny znak, że Instagram promuje przede wszystkim te typy publikacji, a nie pojedyncze posty. A skoro tak już zareklamowałam karuzelę, to teraz je omówimy. Karuzela to kilka postów zebranych w jednej publikacji w formie minimum 2, a maksymalnie 20 slajdów. Może mieć formę zdjęcia, grafiki oraz wideo i te wszystkie formy mogą się przeplatać. Oto przykład karuzeli, która składa się ze zdjęć i filmów. Bardzo lubię treści Creative Roamers i oni zrobili moim zdaniem świetną robotę. Pierwsze slajdy to zdjęcia, a dalej mamy film i tak się tam nam ładnie te formaty przeplatają. Ja na przykład w swoich karuzelach często łączę tekstową grafikę ze zdjęciami, które stanowią przykład tego, o czym akurat piszę. Taki format stosuję przede wszystkim do mojej nowej serii Początkujący Fotograf, czyli całkowicie darmowej, uporządkowanej, podstawowej wiedzy fotograficznej dla instagramowych twórców. Dodatkowo wspartej pojawiających się co 2 tygodnie newsletterem, gdzie tłumaczę Dane fotograficzne zagadnienie jeszcze dokładniej, podaję więcej przykładów i generalnie bardziej się rozpisuję. Jeżeli myślicie o swoich treściach na Instagram na poważnie, a nie wiecie, jak robić dobre, ciekawe i jakościowe zdjęcia, to to jest temat dla Was. Zajrzyjcie na mój Instagram, gdzie tego typu kafelki oznaczają serię Początkujący Fotograf. Zresztą są podpisane. W opisie zostawiam Wam link do zapisów na newsletter, gdzie otrzymacie jeszcze więcej bezpłatnej wiedzy. Co warto wiedzieć obecnie o karuzelach, to to, że Instagram bardzo je od tego roku wspiera i chętnie pokazuje. Widzieliście to niedawno na karcie Exploruj, gdzie głównie wyświetlane są rolki i właśnie karuzele. Zajrzyjmy jeszcze ponownie do moich statystyk i sprawdźmy, w jakim stopniu są pokazywane karuzele osobom, które jeszcze mnie nie obserwują. W top karuzeli aż 78,4%. W kolejnej tylko 17%, dalej 43,2%, następnie 12,7% i tak dalej. Jak widać, bywa różnie, ale jest potencjał. Ja nadal traktuję karuzelę jako treści głównie dla moich obserwatorów, ale z potencjałem na szerszy zasięg, dlatego przede wszystkim polecam Wam przekazywać w nich jak najwięcej wartości. A więc wracając do naszego początkowego przykładu, czyli profilu Piotra, na jego miejscu od teraz zaczęłabym publikować tylko karuzele zamiast postów i oczywiście rolki. Rolki to krótkie filmy wideo nastawione przede wszystkim na rozpoznawalność. Im więcej lepszych rolek zrobicie, tym większa szansa na rozwój. Dzięki rolkom kilka lat temu w krótkim czasie wybiło się wiele kont. Ja nie byłam jednym z nich, bo <laughs> zamiast publikować je w 2021 roku regularnie, zaczęłam to robić dopiero 2 lata później. Niemniej obecnie to nadal na nich głównie bazuję swoje treści i część z nich faktycznie przynosi mi największe zasięgi i rozwój. Tak naprawdę nie wyobrażam już sobie Instagrama bez nich, gdzie kiedyś w życiu bym tak nie pomyślała. Wielokrotnie na tym kanale pokazywałam Wam moje statystyki z rolek, więc tym razem to pominę. Nie będę też tłumaczyła, jak je tworzyć, bo na ich temat mam nawet całą playlistę na tym kanale, z której dowiecie się naprawdę sporo, więc jeśli rolki to dla Was czarna magia, zapraszam, link zostawiam u góry i w opisie na dole. Tym sposobem omówiłam 3 typy treści na Instagramie, a teraz jeszcze spójrzmy na formaty do nich dopasowane. Jeśli jeszcze nie notujecie na tym etapie, to serio, to ostatni moment, żeby chwycić za ołówek albo chociaż zrobić sobie screena, bo w 2025 roku Instagram nie wybacza takich błędów jak nieodpowiedni format. Oznacza to, że nie pokaże Waszej treści dalej, jeśli nie będzie ona w odpowiednim formacie. Koniec, kropka. Po co zatem ją robić, jeśli i tak nikt jej nie zobaczy, prawda? A więc posty oraz karuzele na Instagramie powinny być publikowane w formacie 4:5.
Rolki na Instagramie powinny być publikowane w formacie 9:16. I tyle. To wszystko, co trzeba zapamiętać. Tak jak mówiłam, to mega proste. Jeśli macie film do rolki, eksportujecie go w formacie 9:16. Jeśli to film do karuzeli, to musi być przycięty do formatu 4:5 i to samo dotyczy zdjęć oraz grafik. A każdy program czy aplikacja do edycji zdjęć lub do montażu filmów posiada opcję kadrowania, czyli przycinania plików do odpowiedniego formatu, więc korzystajcie z niej. Nie macie już wymówek. I ostatnia, mega ważna kwestia to jakość publikacji. Zdaję sobie sprawę, że rolki to trudny i czasochłonny rodzaj, dlatego w pierwszej kolejności skupcie się na karuzelach. Pamiętajcie, Instagram to wizualna platforma. Odbiorcy lubią czytelne, ładnie opakowane treści. Starajcie się robić dobre zdjęcia. Gdy nauczycie się podstaw, pójdźcie o krok dalej i postarajcie się robić dobre filmy. Część wiedzy fotograficznej przyda się Wam również w filmowaniu. Jeśli nie macie czasu szukać darmowych informacji, kupcie jakiś kurs, na przykład od Marka Waskiela albo kobiecej fotoszkoły. A jeśli nie lubicie uczyć się sami, możecie zapisać się na przykład na moje warsztaty dla początkujących fotografek i twórczyń. Najbliższe organizuję we Wrocławiu 9 marca. W zależności kiedy to oglądacie, może jest jeszcze szansa, żeby się zapisać. Link do szczegółów zostawiam Wam u góry i na dole. Jeśli jest już jednak po tej dacie, to zachęcam do śledzenia najbliższych fotowarsztatów i wypraw na mojej stronie, bo niebawem pojawi się ich na ten rok więcej i serdecznie Was na nie zapraszam. A podczas nauki fotografii nie rezygnujcie z publikowania i kontynuujcie ze swoją strategią. I tak jak polecam publikować 80% treści edukacyjnych i 20% treści osobistych, tak jeśli lubicie nagrywać filmy i Was aż to tak nie męczy, to 80% z tych treści powinny być w formie rolek, a 20% w formie karuzeli lub, jeżeli nie przepadacie za rolkami, zastosujcie proporcję 60% treści edukacyjnych w formie rolek, a 40% w formie karuzeli. Rolki osobiste mogą być w dowolnym formacie, nawet w formacie pojedynczego posta, jeśli uznacie to za odpowiednią drogę. Proporcje mamy dograne, a zatem czas teraz przejść do ostatniego pytania. Ile powinniście publikować? Na koniec ułóżmy dokładny plan publikacji na najbliższe 3 miesiące. Znów posłużę się przykładem profilu Piotra. Po pierwsze, nasuwa się pytanie, ile Piotr powinien publikować? Nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. Ja wiem, bo z nim rozmawiałam i wspólnie ustaliliśmy, że 3 publikacje w tygodniu będą odpowiednie. Ale powinno się to zawsze dostosowywać indywidualnie, w zależności od tego, ile macie czasu. Jeśli nie wiecie, zacznijcie od mniejszej ilości, którą z czasem będziecie mogli stopniowo zwiększać. Pamiętajcie też, że jak już opanujecie pewne podstawy, będzie się Wam tworzyło szybciej. Moim zdaniem 3 publikacje tygodniowo to minimum dla początkującego konta. Jeśli macie zasoby i chcecie się rozwijać szybciej, celujcie w 4, 5, a nawet w codzienne publikowanie. Im więcej treści opublikujecie, tym też szybciej nauczycie się je tworzyć.
Nie ma się co łudzić, pierwsze około 20-30 publikacji będzie do niczego, ale i tak prawie nikt ich nie zobaczy. Nie przejmujcie się, tylko działajcie. No dobra, a więc Piotr będzie publikować 3 razy tygodniowo przez najbliższe 12 tygodni. To łącznie 36 materiałów. 80% z tego, czyli 29 publikacji, powinno być o tematyce edukacyjnej. Pozostałe 7 o osobistej. Piotr nie potrafi jeszcze robić rolek, więc żeby się nie zniechęcił, wybierzmy proporcję 60 na 40 w kwestii formatu, a zatem 21 publikacji przez te 3 miesiące to będą rolki, a 15 to będą karuzele. Zobaczcie, jak już cała strategia zaczyna być coraz bardziej przejrzysta i co ważniejsze, przestaje być taka przytłaczająca, prawda? Ale to nie koniec, uprośćmy ją jeszcze bardziej. Wybieramy teraz dni, w których pojawią się materiały, czyli na przykład wtorek, czwartek i niedziela. Kolejny krok to wypisanie tematów, które Piotr poruszy w swoich treściach. O generowaniu pomysłów również zrobiłam już odcinek, więc jeżeli macie z tym problem, zachęcam do obejrzenia go. Link znajdziecie u góry i w opisie. Mając wybranych 29 tematów edukacyjnych, na przykład 3 narzędzia Canvy, które sprawią, że Twoje rolki będą wyglądać pro, albo jak usunąć tło z obrazka w Canvie. Pokażę Ci, jak to zrobić w 3 sekundy. Oraz 7 tematów osobistych, na przykład mam, załóżmy, 45 lat i nie wstydzę się powiedzieć, że dopiero teraz zacząłem sięgać po swoje marzenia, albo że po 20 latach wróciłem do nauki. I tu może Piotr opowiedzieć swoją historię o tym, jak zainteresował się grafiką i Canvą. Mając te tematy, teraz Piotr powinien się zastanowić, które z nich to będą karuzele, które będą rolkami i czy pojawi się gdzieś wśród tych 36 publikacji jakiś pojedynczy post. Następnie patrzy w kalendarz, zaznacza w nim wszystkie dni publikacji na Instagramie i układa po kolei, w jakim dniu pojawi się dany temat. Skoro nie za bardzo potrafi tworzyć rolki, bo jeszcze ich nigdy nie robił, to w pierwszych 3 tygodniach zaplanowałabym na jego miejscu tylko karuzelę, a potem na zmianę z rolkami, żeby oba formaty się utrwaliły. I to jest naprawdę wszystko, jeśli chodzi o planowanie strategii. Teraz oczywiście należy przejść do działania i te wszystkie zaplanowane publikacje stworzyć, czyli przygotować zdjęcia, filmy i grafiki, napisać opisy, dodać hasztagi lub nie i tak dalej. Dalszą kwestią jest analiza i wprowadzanie zmian, ale to dopiero powinno się robić po tych pierwszych tygodniach i po opublikowaniu minimum 20 materiałów. Ja do dzisiaj działam dokładnie w ten sposób już od dobrych kilku lat. Posiadam swój bank pomysłów, wybieram format, a następnie dzień, w którym dany materiał się pojawi, tworzę go i publikuję i tak w kółko. Szczegółowo ten proces omówiłam w moim odcinku o tym, jak publikować codziennie, który może się okazać interesujący dla osób chcących jak najszybciej rozwinąć profil. Pozostałym też go polecam, żeby jeszcze lepiej uporządkować sobie wszystkie informacje, ponieważ mam wrażenie, że w dzisiejszym filmie przekazałam ich bardzo dużo. Mam jednak nadzieję, że w przystępny sposób i że przydadzą się Wam one do Stworzenia swojego wymarzonego i świetnie prosperującego profilu. Pamiętajcie, że jeśli potrzebujecie indywidualnej pomocy, oferuję spotkania 1 na 1. Takie dokładnie jak miałam z Piotrem. Tymczasem żegnam się z Wami aż do kolejnego odcinka. Będzie o płatnej reklamie, bo wiem, jak na ten film czekacie. Nie zapomnijcie proszę zasubskrybować mojego kanału i widzimy się za 2 tygodnie. Cześć!